Serwis informacyjny Viribus Unitis.
Katarzyna Klimas.
Kacper Grześkiewicz, dzień dobry.
Dzień dobry. 10 stycznia redakcja TVsala100 gościła operatora telewizji TV Wielkopolska. Uczennice miały okazję szlifować swój warsztat pracy pod okiem profesjonalisty. Zobaczmy fotorelację.
13 stycznia gościliśmy w liceum rodowitego mieszkańca Stanów Zjednoczonych, przedstawiciela Fundacji Amerykańskiej Fulbright. Reporterzy TV Sali 100 mieli możliwość przeprowadzenia wywiadu. Zobaczmy.
Rozmawiamy dziś z wolontariuszem z Polsko-Amerykańskiej Komisji Fulbright. Hello, Mr. Beaver. Welcome to our school and thank you for accepting our invitation. Would you like to learn more about your job and the story behind it?
Oh, thank you for having me. So I am a Fulbright Fellow. Essentially, I'm teaching English and political science, international relations at the University of Warsaw. So that's most of my job. And then I also get to explore Poland and talk with various groups in high schools about the U.S. and different things like that.
That sounds interesting. And could you tell us how long you've been staying in Poland and how are you liking it here?
Yeah, so I've been here for a little over 3 months. I love it. It's pretty awesome. I've really honestly had a fun time so far.
But at the beginning it was probably a bit hard for you to get used to our culture and customs. Did anything surprise you?
Not really. I would say probably the hardest part at the beginning was the fact I don't speak Polish well. And so I've had some interesting challenges with trying to communicate at times, but I'm getting better.
It's been a pleasure to meet you. Thank you for answering our questions. We've learned a lot of interesting things and we're all looking forward to your lecture.
Well, thank you. So it was nice meeting you.
Thank you.
Po wywiadzie udał się do licealnej auli, gdzie odbyły się wykłady. Zobaczmy relację.
The final holiday, you should all know this one. New Year's Eve, right? Let me see if I can say Happy New Year in Polish. I'm gonna mess it up. You can all laugh. Szczęśliwego Nowego Roku or something like that? Yeah. Okay.
So I'm going to ask a question. I think I've got more time this time. Yes, I do. What are your perceptions of college life like in the United States? What do you think college students in the U.S. are like? I asked this question last time and I got some very interesting answers. Don't hold back. Tell me what you think, and then if I've got enough time, I can talk about it. Okay, I can't tell if she's asleep or if she's hoping I won't notice. Ah, no, she's not asleep. All right, so tell me, what do you think about college students in the U.S.? No, okay. How about you? Come on, you're laughing at your friend. You might as well answer. She's so shy. I am too. Can you believe it? <laughs> All right. Let's say one thing. What do you think? Do they study hard? Yes. All right. Maybe I'll look and see, are there any volunteers? Because I do not want to traumatize anyone today. Yes, all right. We've got a volunteer. All right, tell me what you think.
Well, there are a lot of films that are showing that life in the college is crazy and extra good.
Crazy and extra good. Tell me what you mean.
Yeah, because they are only partying and... <laughs>
AKA crazy and extra good. Okay, anything else?
No, I think it's
Round of applause for his answer first off. That is great.
11 lutego odbędzie się studniówka 2017. Jeśli jesteście ciekawi, jaka atmosfera panuje wśród uczniów klas trzecich, zapraszamy na reportaż.
Cześć! Jak przygotowania do studniówki?
A bardzo dobrze, bardzo prężnie idą. Co czwartki mamy około godzinne próby poloneza, także wszystko zmierza w dobrym kierunku, mam nadzieję.
Garnitur kupiony?
Tak, tylko do skompletowania pełnego stroju brakuje mi muchy.
Czy w związku z tym, że studniówka tuż, tuż, odczuwasz pewien stres?
No, póki co nie, ale pewnie stres się jeszcze pojawi przed tą częścią oficjalną i trzeba poloneza tańczyć, gdzie wszyscy są właśnie tacy usztywnieni, poważni, nikt nie może popełnić żadnego błędu, także myślę, że z tym będzie związany stres.
Dziękuję.
Również dziękuję.
Jak idą Ci przygotowania do studniówki?
A bardzo dobrze, sukienka się jeszcze jest prawie gotowa, kosmetyczka, fryzjer zamówieni, także no jest dobrze.
A Tobie jak idą przygotowania?
W sumie garnitur gotowy, to nic więcej nie trzeba, nie?
<laughs> Wszystko jest. A czy myślicie, że tegoroczny polonez będzie równie piękny jak w latach poprzednich?
Tak, na pewno będzie jeszcze lepszy, ponieważ pani Zańko i pani Małachowska świetnie nas przygotowują do tego. Wszystko wyjdzie pięknie, równo.
No.
No i myślę, że będzie co oglądać.
Tak, jasne.
Dziękuję.
Świetnie, dziękuję.
Cześć!
Hej!
Jak przygotowania do studniówki?
Przygotowania do studniówki idą pełną parą. Staram się dopiąć to wszystko już na ostatni guzik, żeby później nie na ostatnią chwilę to wszystko zostawić.
Czy tańczysz poloneza?
Tak, tańczę.
Sukienka kupiona?
Kupiona i czeka na ten wyjątkowy dzień.
Czy w związku z tym, że studniówka tuż, tuż, odczuwasz lekki stres?
Troszeczkę, aczkolwiek najbardziej boję się poloneza, ale reszta pójdzie jakoś już.
W takim razie życzę Ci udanej zabawy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Chłopaki, wiem, że bierzecie czynny udział w próbach poloneza. Czy widzicie postępy między pierwszymi próbami, a próbami, które odbywają się teraz?
Uważam, że z każdą następną próbą idzie nam coraz lepiej i praktycznie już nie popełniamy błędów.
Czy myślicie, że będzie towarzyszył Wam stres podczas poloneza?
Oczywiście, myślę, że w każdej klasie, która tańczyła poloneza, towarzyszył stres, ale z każdą próbą ten stres będzie się stopniowo malał.
Dziękuję.
Rozmawiam dzisiaj z Wiktorią Chłodnicką, która jest tegoroczną maturzystką. Wiktoria, jak Ci idą przygotowania do studniówki?
Obecnie jesteśmy w trakcie przygotowań do Poloneza. Próby odbywają się co czwartki od listopada. I jak do tej pory idzie nam dosyć średnio, ale myślę, że zdążymy się ogarnąć do studniówki. Jeśli chodzi o sukienkę, to jest w tej chwili u krawcowej, także pewnie do końca stycznia ją otrzymam.
A jak się czujesz z tym, że opuszczasz naszą szkołę?
Z jednej strony jest mi przykro, bo na pewno będzie mi żal opuszczać znajomych, których tu mam, nauczycieli, do których się przywiązujemy też, mimo różnych zgrzytów <laughs> międzypokoleniowych. Ale z drugiej strony to będzie nowy rozdział, także na to też się cieszę na pewno.
A odczuwasz już jakiś stres związany ze studniówką, czy myślisz, że on dopiero nadejdzie?
Myślę, że przed samym polonezem się pojawi stres, ale wszystko będzie do opanowania.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Chłopaki, czy studniówka jest dla Was ważnym wydarzeniem?
Myślę, że dla każdego ucznia trzeciej klasy liceum studniówka to jest takie ważne wydarzenie, ponieważ to jest taka impreza, gdzie żegnamy się ze swoją klasą, ze szkołą, no i taki jakby ostatni przystanek przed maturą.
Wiem, że dziewczyny bardzo intensywnie przygotowują się do studniówki, a jak Wam idą przygotowania?
No my na pewno potrzebujemy dużo mniej czasu. Kupimy garnitur, muszkę i przygotujemy się do poloneza i to będzie tyle.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Rozmawiam dzisiaj z panią Barbarą Zańko, nauczycielem wychowania fizycznego w liceum.
Każdego roku rozpoczynamy studniówkę najpiękniejszym polonezem w powiecie. Ile par w tym roku bierze w nim udział?
W tym roku jest 60 par, czyli 120 osób. Liczba ogromna, ale cieszmy się z tego, że chcą tańczyć, że się angażują, czyli to świadczy o tym, że warto.
A czy wprowadziła Pani w tym roku jakieś nowe figury?
Tak, no co roku coś nowego. Są elementy, które muszą wystąpić, ale zawsze coś nowego. Nie można co roku to samo.
A który rok już Pani prowadzi poloneza?
No 24 raz.
O, to już trochę jest. <laughs> A ile trwają przygotowania? Ile zostało prób?
No prób zostały nam 3 w Staropolskim, 2 tutaj, 5 prób, ale my już pracujemy od października, od 23 października, bo to wymaga jednak czasu.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
26 stycznia o godzinie 16 w auli odbędzie się 10. jubileuszowy wernisaż, na który serdecznie zapraszamy. Ja też tam będę.
Serdecznie zapraszamy Państwa na 10. już wernisaż w naszej szkole, którego będziemy miały zaszczyt poprowadzić.
Wernisaż to jedna z najlepszych okazji do tego, by podziwiać talenty i zdolności, jakie drzemią w naszych kolegach i koleżankach.
A to wszystko odbędzie się 26 stycznia.
O godzinie 16 w auli naszego liceum.
Zapraszamy!
Kochani, serdecznie zapraszam na 10. jubileuszowy wernisaż. 26 stycznia spotkajmy się wszyscy w auli liceum. Nie może Was tam zabraknąć.
A my dla Państwa zatańczymy.
Zapraszamy na 10. wernisaż. W tym roku też będziemy.
W tym roku także pokażę swoje wszystkie prace i nowe obrazy. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Będzie super zabawa.
Dobra, jest.
Dzięki nam wszystkie materiały
będą wykonane profesjonalnie, a całe wydarzenie
przebiegnie bez żadnych komplikacji.
Cześć! Pola Sobczak,
Mikołaj Wysocki. Zrelacjonujemy dla Was wernisaż,
o którym będzie można usłyszeć w kolejnej audycji LO Radio 100.
Kasia Klimas, Dzień dobry.
Wiktoria Nowinowska.
Dnia 26 stycznia o godzinie 16 odbędzie się wernisaż,
z którego będziemy prowadziły relacje. Będziecie mogli obejrzeć ją w wydaniu TVsala100. Zapraszamy!
Zapraszamy na przegląd prasy.
Wiktoria Nowinowska. Dzień dobry. Na portalach tureknet.pl i itureknet zachęcamy ponownie do przeczytania artykułów o sukcesach naszego liceum, czyli Ranking Perspektyw 2017. Na tych portalach możemy również obejrzeć 74. wydanie serwisu informacyjnego Viribus Unitis TVsala100. Do zobaczenia!
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.